Tradycje zaczynają się, myślę, po 20 latach. W tej chwili jest 21. rocznica i 21. zawody. Jedne zawody nam kiedyś tam wypadły. Także cieszymy się bardzo, że jesteśmy w trzeciej dziesiątce, jeśli chodzi o lato.
Atmosfera zawodów, to co się dzieje tutaj przed zawodami, dzień przed, w trakcie, po, wszyscy się świetnie bawią. No i miejsce, które gromadzi naprawdę najznakomitszych zawodników w Polsce, również z zagranicy przyjeżdżają do nas zawodnicy.
Organizm jest taką francą i człowiek ma taką mobilizację, że niezależnie od wszystkiego, tylko byleby, jak to mówią, byleby się nie spalić. No akurat ja mam tak, że mi po prostu głowa puchnie, bo tyle zaleceń, tyle różnych rad, więc jeszcze generalnie się sama głowie, jaką taktykę obiorę. Po prostu chyba generalnie po prostu wejdę do wody i stopniowo. Na początek, aby tylko wyjść z wody, bo to już będzie pierwszy krok, a potem się dalej okaże.
Psychika odgrywa tutaj chyba najważniejszą rolę. Ta umiejętność, że tak powiem, wytrzymania tych trudów, szczególnie po 90-kilometrowym rowerze, kiedy przechodzi się do 21-kilometrowego biegu, to rzeczywiście psychę siada i wtedy trzeba rzeczywiście jakąś wewnętrzną motywację znaleźć. Wydaje mi się, że w ogóle 60% to jest psychika tutaj.
Trzeba przepłynąć najpierw 1900 metrów, potem przejechać na rowerze 90 kilometrów i jeszcze za jednym zamachem potem przebiec półmaraton. A w tych warunkach, które dzisiaj są, no to będzie rzeczywiście bardzo duże wyzwanie dla wszystkich.
Bardzo proszę, pomału płyniemy w kierunku tych trzech piłek. Ustawiamy się wzdłuż tych piłek i w pewnym momencie dostaniecie sygnał i popłyniecie prosto. Życzę Wam zrealizowania wszystkich Waszych celów i marzeń.
Pasja, bardzo duża pasja, dokładnie. To jest to całe moje życie prawie jest podporządkowane pod triatlon, wszystko od 5 rano jak wstaję, żeby pójść na basen, po 22 jak odpoczywam już w domu, to wszystko jest skoncentrowane na triatlonie, także pasja.
Jest nas 7 zupełnych amatorów, zupełnych przyjaciół, kolegów, którzy rok temu właśnie tutaj w Suszu na dystansie sprint żeśmy zaczęli się bawić w triatlon. Później startowaliśmy w Górznie na dystansie olimpijskim, później biegaliśmy półmaratony i włączyliśmy się w akcję kolegi Pomagamy Natalii. Natalia to jest chora córka naszego kolegi, która urodziła się niestety z wadą genetyczną i do końca życia będzie skazana na rehabilitację.
Biegiem na pomoc. To jest nowa akcja, czy nasza kolejna akcja związana z wsparciem osób dotkniętych autyzmem.
Przypomnijmy, z numerem 1 Anton Blochin i zdaje się, że on jest na prowadzeniu.
Po wyjściu mogą być kłopoty z błędnikiem. Nawet obserwowałem takie zjawiska, że niektóre osoby kierowały się nie w tą stronę, co trzeba, mimo że 3 metry przed nim był ktoś, kto wyznaczał trasę. Jest małe zamieszanie, ale to szybko przechodzi. Później trzeba się wkręcić w kolejną dyscyplinę sportu, bo kolarstwo jest przecież potężną, znaną wszystkim dyscypliną sportu. Przejechać to, no i chyba najtrudniejszy bieg.
I teraz wyprowadzasz rower tylko.
Anton Blokin to 86 rocznik. Rzeczywiście dwubój, pływanie plus rower ma na mistrzowskim światowym poziomie. Na zawodach w Austrii w maju. Po tych dwóch konkurencjach był razem z czołówką najlepszych triatlonistów, zawodowców na świecie. Później w biegu trochę osłabł, ale po dwóch konkurencjach jest niesamowity. Nie widzę tu u niego cienia w tej chwili słabości.
Dwóch Polaków, na których najbardziej liczymy, w tej chwili są na trzecim i czwartym miejscu. Są to Mikołaj Luft z Akweduktu Kielce i Michał Siarkowski z KTR Kwidzyn.
Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem tego, co się dzieje w Polsce, jeżeli chodzi o triatlon. Jest coraz bardziej popularny, startuje naprawdę bardzo dużo osób. Jeszcze 3 lata temu no to na zawodach było pełno jeszcze miejsc wolnych. Teraz trzeba zapisywać się wcześniej, żeby dostać się na zawody. No jest to naprawdę wielki pozytyw i jestem bardzo z tego szczęśliwa.
To, jak pokazuje przykład, jest to dyscyplina czy sport dla każdego. Wymaga oczywiście pewnej dyscypliny w przygotowaniu, ale jest dostępny dla każdego i to, co jest chyba najważniejsze, że daje ogromną, ogromną satysfakcję ukończenie takiego wyścigu.
Эта гонка стала для меня как обычаем, как домашняя. Вот мне ее хочется делать каждый год, повторять, повторять, вот, чтобы вот пока я делаю свою карьеру триатлониста, я буду делать эту гонку.
Czuję się tu jak w domu, chcę wygrywać jeszcze raz i jeszcze raz. Będę tu startować do końca triatlonowej kariery.
Очень тяжко было, еще солнце начало сильно припекать.
Było bardzo ciężko, jeszcze to słońce prażyło bez litości.
Cieszę się, że obroniłam po raz trzeci tytuł Mistrzyni Polski i wygrałam tutaj w tych zawodach.
Jak startuję gdzieś za granicą, żeby zostać sklasyfikowanym odpowiednio, dostać odpowiedni numer startowy, podaję się swoje rekordowe czasy, a tutaj zwykle je osiągam.
Udało się, jestem przeszczęśliwy, bo się starzeję, ale wyniki są coraz lepsze.
Kiedy tu wbiegasz na ten finisz, widzisz ten wynik, który się wyświetla, widzisz swoją życiówkę, euforię ludzi, którzy dopingują cię na ostatnich metrach i wiesz, że znowu siebie pokonałeś, tak? Jakiś cel zrealizowałeś. Sportowy, ale nie tylko sportowy, bo za tym sportowym idą jeszcze inne.
Dziękuję wszystkim, którzy pomogli mi ukończyć to. Jestem przeszczęśliwy, jestem skonany, ale pewnie można było szybciej. Ale super.